Cześć Robaczki, z tej strony Mieszko Eichelberger. Myślę, że pierwszym tematem, o którym my powinniśmy porozmawiać, jest to, od czego bardzo często zaczyna się bardzo wiele dyskusji, czyli czym jest hejt i czym jest krytyka. Hejt to jest, gdy przyjdziesz do kogoś na konto i powiesz mu: o, ty grubasie, o, masz łysą placek na głowie, o, masz krótkie włosy i jesteś brzydka, o, ty debilu. To jest hejt. To jest bezdyskusyjnie hejt, czyli po prostu wykazujesz się nienawiścią, czy przynajmniej nieuprzejmością wobec drugiej osoby i po prostu chcesz jej dowalić, chcesz po prostu zrobić jej przykrość. I coś takiego jest niedopuszczalne. Jest to przekraczanie pewnych granic i na coś takiego my jako internauci nie powinniśmy się zgadzać. Natomiast hejtem nie jest, jeżeli ktoś do ciebie przyjdzie i powie: drogi Franciszku, karmisz swojego kota nieodpowiednio, przez co może się to odbić na jego zdrowiu i dajesz zły przykład innym. Droga Jadwigo, wypuszczając swojego kota, naruszasz prawo, naruszasz też dobrostan swojego kota i robiąc to szkodzisz swojemu kotu, szkodzisz dzikiej przyrodzie i dajesz zły przykład innym ludziom. Drogi Zbyszku, to co robisz, czy twoje zachowanie jest nieodpowiednie i należałoby to zmienić ze względu na taki, taki, taki argument. Pierwsze to, o czym mówiłem, czyli hejt jest nieodpowiedni. Drugie to jest krytyka. Krytyka nie równa się hejtowi. Hejt może być oczywiście maskowany pod krytykę. Krytyka może być maskowana pod hejt. Natomiast jakby żyjemy w czasach takich, w których bardzo często spora część internautów nie rozpoznaje, nie rozróżnia tematu pomiędzy hejtem a krytyką. I każdą formę krytyki nazywa hejtem, powodując to, że tak naprawdę przestajemy ze sobą rozmawiać. Bo tak naprawdę jakakolwiek uwaga, jakakolwiek próba porozmawiania w sposób merytoryczny kończy się na tym: ojejku, jakby nienawidzą mnie, hejtują mnie, chcą mi zrobić krzywdę, brońcie mnie. No i wtedy osoby, które obserwują taką osobę, stają w obronie i zaczynają tak naprawdę przychodzić do tej osoby, która przyszła i merytorycznie nie zwróciła ci uwagę, i zaczynają tamtą osobę nachodzić, obrażać, zgłaszać jej konto, zgłaszać jej materiały, tak, czyli próbują po prostu takiej osobie zwyczajnie zaszkodzić. Czyli tak naprawdę często idą i sami stosują hejt, wobec osoby, która po prostu zwyczajnie użyła krytyki. Szczególnie jeżeli ta krytyka dotyczy tematu ważnego społecznie, tematu wrażliwego społecznie, tematu, który nieruszony może wpłynąć na zdrowie i życie dziesiątek, setek, tysięcy istot. Naprawdę jest ogromna różnica pomiędzy hejtem a pomiędzy krytyką. Krytyka jak najbardziej jest dopuszczalna, jeżeli jest merytoryczna. Hejt nie jest dopuszczalny i nigdy nie powinien być dopuszczalny. Czyli nie obrażamy kogoś, tak, nie mówimy ty, idioto, debilu i tak dalej, i tak dalej, tylko zwracamy merytorycznie, kulturalnie uwagę, to co robisz jest nieprawidłowe, to co robisz może szkodzić, to co robisz szkodzi w oparciu o dane statystyczne, o badania, o wyniki ekspertyz, o opinie ekspertów. Oczywiście ktoś może powiedzieć, ok, ja się jakby przyjmuję twoje uwagi, ale się z nimi nie zgadzam. Ok. Natomiast to, że się z kimś nie zgadzasz, nie znaczy, że to powoduje, że ta osoba traci prawo do możliwości dyskusji z tobą, czy dyskusji z twoim publicznym postępowaniem. Szczególnie jeżeli robisz to publicznie i dajesz przykład innym ludziom. Pamiętaj, hejt nie, wyrażanie opinii, krytyka tak. Nie zgadzasz się? Masz prawo. Natomiast no, to, że ty masz prawo do wyrażania swoich emocji, tak samo osoba, która krytykuje twoje postępowanie, ma prawo do wyrażania swoich emocji. I póki nie stosuje wobec ciebie hejtu, póki nie używa wobec ciebie fizycznej, czy psychicznej, czy werbalnej jakby agresji, obrażania, to nie robi żadnej krzywdy, nie robi ci nic złego. Tak naprawdę krytyka jest czymś, co podnosi, uskrzydla osobę, która jest chętna się uczyć. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych materiałach.